Łączymy się z Krakowem.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, dwunasty dzień listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słońce wzejdzie o szóstej pięćdziesiąt sześć, a zajdzie o piętnastej pięćdziesiąt siedem. Imieniny obchodzą Renata, Witold i Konrad. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień rysowania ludzików. Motto na dziś? Nie uciekaj przed swoimi lękami, zaparz im herbaty. Max Maxon. sześćset dwudzieste ósme wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i jak codziennie. Ten codziennik jest powiązany z wczorajszym podcastem Mediteusz Light, podcastem numer sześćdziesiąt pięć, który traktuje o historii pewnego tajemniczego jegomościa, Maxa Maxona. Człowieka, który nie wiadomo, czy istniał naprawdę, ale na pewno zmienił wiele istnień. Zapraszam, odnajdź Mediteusz Light, podcast numer sześćdziesiąt pięć i posłuchaj. Dziś w oparciu o Maxa Maxona, a tak naprawdę technika zabrana od niego, z jednego Psycho Flyer wydanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Jedyny numer tej nowojorskiej gazetki, jaki miałem okazję widzieć, widziałem właśnie u Petera, mojego niemieckiego kolegi, psychologa, coacha, rozwojowca. Pokazał mi tę gazetę, która wyglądała jak muzyczny zin i ta gazetka nie zrobiła na mnie żadnego wrażenia. Oto odbite na ksero kilka kartek. Potem opowiedział mi historię Maxa Maxona, kogoś mitycznego, owianego naprawdę sporą legendą, ale człowieka, który uratował wiele istnień w Ameryce, w Nowym Jorku, który wpisał się do kanonu, do kanonu pewnych powiedzeń w rozwoju osobistym tak zwanym. Wiele z nich funkcjonuje obecnie i nie zawsze podpisane Max Maxon. W tejże gazecie oznaczonej luty tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty był pewien krótki artykuł, kilkunastozdaniowy, który opowiadał o tym, jak ważne jest zwracanie na to, co mówimy w emocjach, co wypowiadamy na głos. Jedni powiedzieliby o rzucaniu zaklęć, oczywiście w dużym cudzysłowie, ale chodzi o to, że my nieraz jako ludzie mamy taką zdolność do wykrzykiwania, wyrzucania z siebie jakichś stwierdzeń, jakichś heksów i tym podobnych, a potem ze zdumieniem zauważamy, że pomimo, że tego nie chcieliśmy, to manifestuje się w naszym życiu. Posłuchaj o tym, jak ważne jest baczenie na to, co się mówi, nawet w gniewie, nawet w bardzo wysokiej, niedobrej dla nas emocji. Posłuchaj bardzo uważnie. Zobacz, My jako ludzie, jak rządzą nami emocje, jak w nas buzuje coś pięknego, coś wzniosłego, jesteśmy powiedzieć w stanie innej osobie, innym ludziom, że ich kochamy, że ich uwielbiamy, że świat jest piękny, że coś nam sprzyja, że jesteśmy wdzięczni i wtedy dziękujemy Wszechświatowi, Bogu, sile wyższej, mamie, tacie, samym sobie za to, że jesteśmy w dobrostanie. I często zdarza się też tak, że kiedyś coś nas dopada takiego niskoenergetycznego, że coś nas po prostu zdenerwowało, coś nas wkurza. Max Maxon w jednym z wydań swojej gazetki Psycho Flyer, wydawanej w Nowym Jorku, kserowanej, napisał pewien artykuł, który na mnie zrobił potężne wrażenie. O właśnie o rzucanie, o rzucaniu heksów, o takim wygłaszaniu pewnych stwierdzeń w emocjach. Wyobraź sobie sytuację, co by było, kiedy wychodzisz z pracy zdenerwowany, zdenerwowana, taki wściekły, wściekła i mówisz, jak ja nienawidzę swojej pracy i tego szefa debila. I właśnie w tym momencie, kiedy to mówisz, pstryknięcie palcami powoduje, że nie masz pracy. Jesteś bezrobotny, bezrobotna. Po prostu jej nie masz. Albo nieraz twój mąż, albo żona, partner, partnerka po prostu cię zdenerwuje. Mąż, żona doprowadzi cię do szału, no bo zachowa się jakoś tam. Nie ma to znaczenia jak. Wpadnie coś do ciebie, co u twojego męża albo twojej żony jest tak słabe dla ciebie, że to ho, ho. I ty mówisz, jak ja go a nienawidzę, jak ja jej nie znoszę. Pstryknięcie palcami i jesteś wdową, wdowcem. Chciałabyś tak? Albo wyobraź sobie, że wchodzisz do mieszkania swojego, w którym jest jakiś syf. Na przykład, nie wiem, ktoś zrobił, twoje dzieci, partner, partnerka, nie sprzątałeś, nie sprzątałaś przez ileś czasu, nikt ci nie pomagał, jest syf i mówisz, kurde, jak ja tego nienawidzę, jak ja nie lubię tego mieszkania. Pstryknięcie i jesteś bezdomny, bezdomna. Albo, albo nie, albo już nie idźmy w takie niskoenergetyczne schematy. Jakbyś miał albo miała taką świadomość, że każde twoje słowo wygłoszone z jakąś wysoką emocją, bez względu na to, czy ona jest piękna, wzniosła, niesie miłość, zrozumienie, wdzięczność, czy wręcz przeciwnie, niesie gniew, rozczarowanie, rozgoryczenie, wkurzenie, destrukcję. Wygłaszałbyś albo wygłaszałabyś takie zdania na głos, ku komuś, ku czemuś? No, jeśli to dotyczy jeszcze dobrych, fajnych, pięknych stwierdzeń, to super. To niech się dzieje, niech się darzy, niech się nam manifestuje. Ale czy chciałbyś albo chciałabyś tak pogrywać z tymi niskoenergetycznymi, że kogoś nienawidzisz, pstryk palcami i kogoś nie ma, że nienawidzisz swojej pracy, że nie lubisz jej, że szef jest debilem, pstryk i jesteś bezrobotny, bezrobotna. Albo twój dom, znasz to? Kredyt do spłacenia, kurde, pętla na szyi przez tyle lat, pstryk i jesteś bezdomny, bezdomna. Robiłabyś to? Robiłbyś to?
Max Maxon pisał w swoim artykule, żeby zwracać uwagę na to, co mówimy w przestrzeń. I być może teraz wielu popuka się w czoło i powie, kurde łysy, ale ci odjechała tapeta. Przecież ja tyle razy powiedziałem, powiedziałem i nic się nie wydarzyło. A co teraz, jak sobie posłucham tego podcastu, jednego o Maxonie, drugiego codziennika, to się coś zmieni? Jest to takie przekonanie, że suma naszych zaklęć wrzucanych w przestrzeń, suma naszych stwierdzeń, suma naszych emocjonalnych doznań kumuluje się gdzieś tam w przestrzeni, a potem z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu przynoszą one nam obecność w naszym życiu. Przypomnij sobie, ile razy byłaś albo byłeś świadom tego, że krzyczałeś albo krzyczałaś, byłaś niezadowolona, niezadowolony ku komuś, czemuś. I minęło dużo, dużo czasu. A potem się okazało, że tego kogoś, tego czegoś nie ma i zrobiło ci się po prostu żal, smutno, przykro. Czy od dziś będziesz znowu tak się zachowywał, zachowywała? Na mnie artykuł Maxona zrobił ogromne wrażenie, bo ja też czasami, no jak każdy z nas, potrafię rzucić jakiś heks w przestrzeń. Coraz częściej od dwudziestu paru lat gryzę się w język. Coraz częściej zaczynam zauważać i zwracać uwagę na to, co mówię, w jakiej emocji, w jakim celu, po co, do kogo, dlaczego i z jakiego powodu. Zawsze mam gdzieś z tyłu głowy konsekwencje tego, co wyrzucam w przestrzeń. Być może to jedna wielka bujda na resorach, być może to przypadki, być może to stwierdzenie jakiegoś gościa z Ameryki, który gdzieś kiedyś sobie coś wymyślił. A być może faktycznie ta przestrzeń, która nas otacza, ma jakąś ograniczoną pojemność wszystkiego tego złego, co do niej wrzucamy. A potem ona nam to oddaje, żeby zrobić miejsce czemuś innemu, co do nas przychodzi. Mam do ciebie prośbę. Od dziś, jak będziesz się zastanawiał albo zastanawiała, czy coś powiedzieć, czy komuś coś wygarnąć, czy stwierdzić coś na czyjś temat, czy rzucić jakąś heksę w stronę swojego domu, mieszkania, partnera, partnerki, pracy, kredytu, sytuacji, czegokolwiek innego, to zatrzymasz się na chwilę i bardzo głęboko odetchniesz i potem zastanowisz się, czy jednak to do ciebie nie wróci. Kiedyś ktoś mi kiedyś powiedział takie mądre słowa: wszystko to, co robisz, wszystko to, co mówisz, wraca do ciebie. I to dobre, i to złe. I z perspektywy wielu, wielu lat uczenia ludzi, rozmawiania na szkoleniach, na kursach, na różnych seminariach, rozmowach ze studentami, ze znajomymi, z jakimiś randomowymi ludźmi, których nie znam, a którzy mnie znają i często zaczepiają w różnych miejscach w Polsce, odnoszę wrażenie, że należy naprawdę cedzić słowa, uważać na to, co się mówi, na to, co jesteśmy w stanie z jakiegoś powodu, w euforii, w emocji, w jakimś tam innym stanie wyrzucić. Zwracam na to uwagę. Chciałbym, abyś zwracał albo zwracała i uwagę ty, żebyś uświadomił albo uświadomiła sobie dziś, Że być może tak jest, że być może wszystko to, co mówimy, wszystko to, co wyrzucamy z siebie, to do nas wraca. Przekonałem się o tym niejednokrotnie. Bardzo dobrze i cieszę się, że były to te dobre rzeczy, a nie te złe. Być może świat, wszechświat, siła wyższa, Bóg, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, o tym zapomniał albo przymruża oczy. I zastanawia się, co jeszcze dobrego tobie, mi i wszystkim tym, którzy słuchają tego podcastu, zaserwować. Obiecaj sobie od dziś, że nie będziesz już rzucał heksów, nawet jak będziesz strasznie zdenerwowany, zdenerwowana, mając świadomość, że być może to do ciebie wróci, tak jak pisał Max Maxon. I za każdym razem, kiedy będziesz czyniła albo czynił jakieś dobro, będziesz wdzięczny, wdzięczna, będziesz obdarzała kogoś z szacunkiem, poważaniem, czy czymś pięknym i wzniosłym, miłością, jakimś uczuciem innym, zdaj sobie sprawę, że to do ciebie też może wrócić, czego z całej siły ci życzę. Przyjrzyj się historii pewnego człowieka, którego nie wiadomo, czy był naprawdę, który nie wiadomo, czy był naprawdę. Człowiek, który nie wiadomo, czy istniał, ale ocalił wiele istnień. Na mnie ta historia zrobiła ogromne wrażenie i postanowiłem ją nagrać dla ciebie, dla wszystkich tych, którzy kiedyś tu trafią z jakiegoś powodu. Weź ją zawsze ze sobą, a przede wszystkim szczególną uwagę zwróć na cytaty, bo one niosą wielką, ale to wielką mądrość. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co do samej ziemi ukłony zasyłam. Słuchajcie, wychodzą dyplomy, certyfikaty głębi umysłu. A codziennie ileś tam wychodzi. Z tego co widzę, na dziś jest zaplanowanych odbiór chyba sześćdziesięciu czterech. One będą za kilka dni u was. Wiele też doszło. Wiele osób też napisało, że pomimo tego, że wysłałem certyfikat mailem, do kogoś tam nie dotarł. Więc ja będę starał się w tym tygodniu, do końca tego tygodnia, powtarzać wysyłkę. Jak dostaniesz dwa razy, to po prostu nie pisz do mnie, tylko poczekaj. Do końca tego tygodnia one na sto procent dojdą. Wszystkie y, papierowe certyfikaty wyszły w formie drukowanej, w kopercie z tymi wszystkimi złotymi pieczątkami, koszulkami i tak dalej. Dojdą do ciebie za kilka dni. Mam info z drukarni, że książka profesora Zbigniewa Królickiego Metoda Silvy na co dzień już weszła w ostatni etap produkcji. Zostało jakieś tam klejenie i foliowanie i tym podobne rzeczy. Także wszystko wskazuje na to, że między dwudziestym drugim a dwudziestym piątym, w zależności od tego, jak to wyschnie, będziemy to już mogli rozsyłać do właścicieli. Będzie jeszcze w tym roku książka Łukasza Gotowicza. Nowa, nowa książka Łukasza Gotowicza będzie w tym roku. Już mam takie info również z drukarni. No i wspomniany almanach. Tak jak pisałem i tak jak mówiłem, mam nadzieję, że tak jak mi obiecuje nowa drukarnia, znaczy nowa, do, od tej, od której odeszliśmy, a której jak synowie marnotrawni powróciliśmy, Drukarnia Abedik mówi, że między piątym a ósmym będzie gotowy almanach. No, stara drukarnia, która nie dała rady, oszukała nas straszliwie i z Wielką Księgą Afirmacji, którą notabene poprawił również Adebik i z almanachem już nigdy do nas nie wróci, a przynajmniej my tam się nie będziemy zapuszczać do nich, żeby cokolwiek drukować. I będą jeszcze naprawdę ciekawości różne. A teraz słuchajcie, mam dla was informację, bo wielu na nią czeka. Naprawdę, to będzie coś specjalnego, coś, czego nie było jeszcze na kanale, ale wielu czekało, żeby było. Słuchajcie, jutro o godzinie dwudziestej w czwartek, zamiast Dobrostanów z profesorem Zbigniewem Królickim, będzie taka audycja, która będzie się nazywała Dotykanie świata, dotykanie życia, czyli porozmawiajmy o reiki. Gościem i gospod- współgospodynią programu, może tak to nazwijmy, będzie Krystyna Królicka, mistrzyni reiki. Człowiek niesamowity. Ktoś, kto o reiki wie wszystko. Ktoś, z kim reiki jest od wielu, wielu lat i naprawdę robi dobro. I jak się wam spodoba, to będą funkcjonowały dwa równoczesne formaty. Dotykanie życia, czyli porozmawiajmy o reiki i oczywiście w czwartki będą dobrostany. Kiedy będzie dotykanie życia, tego nie wiem, ale to po tym, jak ten live, który będzie miał jutro miejsce o godzinie dwudziestej, zakończy się i powiecie, że chcecie jeszcze. Tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Słyszymy się jak zawsze jutro o godzinie szóstej rano i jutro o dwudziestej w nowym formacie, który jutro wyjątkowo, a następny będzie kiedy indziej. Wszystkiego dobrego, nisko się kłaniam. Zapraszam raz jeszcze do wysłuchania historii Maxa Maxona. No i wiadomo, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.